Absolutnie nie był to zwykły dzień, dlatego że dzisiaj brakowało Bladeusza. Jednak to nie było głównym wątkiem naszej historii, dlatego że dzień zaczynał się w małym pokoju, gdzie przyjaciele zebrali się w jednym miejscu, aby pomóc diabełu z jednym całkiem dużym problemem, mianowicie z jego impotencją. Cześć chłopaki!
Ja.
Czekałem na to.
Cześć.
A to różowy kolor jest na to odpowiedź.
Tak, idealny, witam.
Nie do uruchomienia.
Ja.
Diabeł praca.
Najlepszy kolor różowy, polecamy.
Słuchajcie panowie, a od góry dostałem z shotguna i był to najprawdopodobniej Manojek, bo...
O, Manojek.
O, ja nie mam shotguna.
Tak się nie zaczyna rund, wiesz?
<laughs> Jak schował shotguna, cwaniak.
Dalej.
To nie ja, ja mam Emkę.
No dobra, ale to ja właśnie Zemki słyszałem, że ktoś pada.
Zemki zabiłem Manojka. Bo zaczął strzelać, stał tutaj.
Aha.
No bo on do mnie strzelał, bo się zdenerwował.
No to, że to
Coś, coś mi tutaj śmierdzi trochę.
Nie, nie.
Chłopaki, bo...
Hmm, ja już mam pewne podejrzenia.
Chłopaki, bo generalnie diabeł się zabija, nie?
ja
Od razu.
Nie, nie,
Ej, wiecie co? To Admiros jest chyba traitorem. Mam podejrzenia co do niego.
Nie, nie,
Czemu Admiros?
Admiroska?
Gdzie jesteś, Admirosku?
Admiros jest w domku dla lalek.
Oj, to było.
o,
A co to za Admirosek tam wybuchł?
No właśnie to, to...
Ciekawe.
To jest dziwne, bo ja cały czas stałem i patrzyłem się i ktoś tam podłożył bombę.
Nie, to nie bomba, granat rzuciłem.
Granat?
To był granat. no, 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 no.
Aha, dobrze, Dobrze.
Spokojnie.
Buziaki alert.
Hmm, no dobra, panowie, bo tutaj trzeba y, y, rozwiązać ja.
Elo,
największy problem, czyli impotencję diabeła, a nikt się to w ogóle tym nie przejął.
Znowu
No właśnie, diabeł,
a chłopak cierpi, ro, rodzina...
Na kolana.
Powiem ci, że ten zielony faliczny kształt obok twojego zielonego modela coś może sugerować. Zobacz,
Coś się jednak przejął.
Elo? Widzę kogoś na górze, diabeł jest na górze.
Tak, to no.
diabeł, ja, ja jestem po drugiej stronie i se patrzę na diabeła.
Hmm.
Co ty masz za duży karabin, diabeł?
To jest bardzo duży karabin. Proszę zostawić karabin.
Dobra, celujemy, celujemy w diabeła.
karabin Nie powinien być tak duży.
Dlaczego masz tak duży karabin i celujesz we mnie? Jakbyś był niewinny,
to nie ja, to nie ja.
Żeby cię lepiej słyszeć.
A, Tak, a,
Kurde.
Dlaczego masz
Ty gnido najgorsza, mój duży karabin stracił amunicję przez ciebie.
Ojeju, jeju.
Wystrzelałeś się, mówisz?
Wystrzelałeś się.
Ła, nie bij mnie, Ignacy.
Pieprzaj Pieprzaj stąd. Idź sobie.
No kurde.
Idź sobie, nikt się nie chce tutaj.
Diabeł, chodź.
Nie, ja cię chcę.
Chodź, połączymy siły.
Dobrze.
Widziałem cię, diabeł.
O, o, o.
A diabeł jest akurat traitorem. Chyba Nie w ogóle.
nie jestem, nigdy w życiu. Ja pierdykam, Ignacy, ty to jesteś jednak, wiesz?
A dobra, Wychylam się do was.
tam jesteś. Ja, ja... O Jezu.
O nie, Michał!
Co ty zrobiłeś?
Ha, ha, ha.
Poślizgnąłem się na mydle na górze. I spadłem.
Dobra, Ignacy, zapraszam na środek.
I co ty chcesz ze mną tam zrobić niby?
No.
Oj, nie łykaj bejta.
No chodź.
Nie, musisz wyrzucić wszystkie swoje bronie i przyjść do mnie nago z czopkiem w dupie.
No nie, tylko nie to.
Ale przecież on połyka.
Wszystko tylko nie to.
Przed kamerami, że łykałeś czopki, to do siebie.
Przed kamerami, o ja.
Nic nie łykałem, to diabeł łykał, ale nie czopki.
Ej, uwierz mi, mamy nastawione sześć kamer na twoją twarz. Mów.
Rutinoskorbin dupą łyka.
O!
Bardzo ładnie. bardzo Ładnie.
No sorry.
Do niczego się nie przyznaję.
Znaleźliśmy już sposób na impotencję diabełu. Mianowicie wystarczyło go zabić. A i problem z głowy. Rodzina też była zadowolona podobno, więc wyszło wszystko cacy. Natomiast teraz mamy kandydata, któremu trzeba zupełnie inaczej pomóc. Dlatego, że niefortunnie wyszło tak, że ktoś go nagrał, kiedy przyjmował czopki. Przypomnijcie mi, kto to był.
Flota.
Michał.
Flotar. No i właśnie. I, i musimy zdobyć nagrania i je usunąć. To nie będzie łatwe zadanie, moi drodzy. Czy jesteście gotowi? Do, to jest bardzo dobre pytanie.
Ja co innego będę robił z tymi nagraniami.
No.
Na pewno ich nie usunę.
Co będziesz, co będziesz robił?
Robił zostawię dla siebie.
Hejka, Manojek.
Hejka.
Trochę się boję ciebie.
Ja cię
Możesz opuścić moje pięterko?
Takie tylko szybkie pytanie. Dlaczego znalazłem twoje ciało przed rundą, a potem sprawdziłem jako traitora, a potem zrespiłeś się na nowo.
Tak, tak, takie.
Więc moje pytanie brzmi, czy jednak byłeś traitorem?
Nie, po prostu przed rundą, jeżeli umrzesz.
Śmieszne granaty. A to ja rzucałem śmiesznego granata.
to by, to było bardzo prawdopodobna teoria, Flotar, ale twoje ciało znalazłem czymś, a ty zginąłeś na tamtym balkonie ostatnio.
Kurde, co jest
Um, nie mam nic do powiedzenia.
Ja mogę się pobawić z wami w tym domku dla lalek?
Dobra.
Hej.
Okej, okej, nie wiem, co mówisz, ale w porządku.
Przypał trochę, nie?
Czemu tutaj no, się wszystko pali?
Disco bulo mundo na, na tora wam rzucam.
Widzę Flotara.
Flotar.
Cześć Flotar.
O, o nie!
Leci! O nie!
Jaki amator, nie wierzę.
Chłopiec, który przyłożył.
Przyłożył.
Jaki amator.
Nie można tak stawać na takich mapach, proszę cię, co ty zrobiłeś najlepsze?
O!
Na mapie minecraftowej.
Co to, kto to zrobił?
Bo nie doleciałem, myślałem, że myszka mi pomoże.
No nie.
Co tam się dzieje? Halo?
Ej, chłopaki, widziałem, jak Admiros zabija.
Halo?
O nie,
Nieprawda.
Zabił diabeła.
Nie zabiłem, ja to nie zabiłem.
Nic się nie stało.
Zabił.
Ła!
Masz, jak, jaki masz na to dowód?
Admiros? Udaje.
Legitne.
Widzę, że oglądaliśmy ten sam, ten sam poradnik.
Ten sam poradnik jak
Poradnik by Bloody.
Nie, jak grać w T T T.
O nie.
Hmm. Komuś się otworzyła szafa w tle. Słyszę cię, Admirosie!
Nie!
Zdradziecki!
<laughs> Nie, poczekaj, bo muszę tutaj... Ej!
Admiros, jesteś najgorszym traitorem świata!
O, jasne.
Najgorszym traitorem świata.
Ale ja leciałem w powietrzu, nie mogę.
Jesteśmy troszkę w domku, a kojarzycie taką scenkę z Toy Story, jak y, Buzz Astral poświrował i był na herbatce tam u, u siostry nie Woody'ego, tylko tego.
Herbatce. Mm.
Ida Sid się nazywał ten dzieciak, ten taki, ten co wysadzał zabawki?
Nie wiem.
Mm, ja nie pamiętam, jak się nazywał.
Tak, o, siema.
Tak, tam
Ja chciałem zejść, a ty wleciałeś.
O cholera.
Dobra, nazywał się Przemek. No, Tam była taka
Halo.
Przemek.
sytuacja, że do si siostra ta bawiła się tym, o, ktoś mi rzucił granat, fajnie.
Góry.
Że jego siostra bawiła się tymi zabawkami, nie?
Wow.
I e, Buzz Astral wtedy robił ten, był taki do
O ty.
No!
robienia herbatki.
I na herbatce był, no pamiętam.
Tak, więc zapraszam wszystkich na herbatkę do domku.
Dobrze.
Okej.
Patrz, patrz.
O nie, o nie, o nie!
No i...
Dobra. <laughs> To chyba nikt tutaj stąd.
A gdzie jest Manojek?
Ale-
E, Nie żyje, rozwalił się o ziemię tam.
A, a,
A ty, Ignacy, bardzo sprytnie powiedziałeś, że od razu, że Missing in Action traitorzy wykrywają.
Leży.
To jest podejrzane, no tak. Chciałeś bronić się.
Pamiętam to.
Bo to jest normalne akurat.
Nie, nie, nie. Nie, to nie jest normalna reakcja.
Starczy mieć na przykład trochę pamięci i głowy.
O właśnie... Flotar nie żyje.
Wiedziałem! Jak do kaczek normalnie.
Rozklepani.
Dlatego ta herbatka miała być.
O, już jestem.
Chodźcie na skoki narciarskie, chłopaki.
Idziemy, idziemy.
Zabawa. Czemu w ogóle skinów nie macie z
Go, go, go.
Drabinką tutaj.
Tu drabinką i patrzcie.
Drabinka?
Ojej, dlaczego skoki narciarskie? Ja, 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 ja nie chcę.
Rzucę broń.
Dobra zabawa.
Ja się boję.
Instruktaż.
Nie.
Pyk.
Pla- Plaga, jesteś pierwszy.
Jasne.
Ja pierwszy skoczyłem rundę temu.
Lecę. Ła.
Wow!
Wow!
Co? Nie, coś, coś mi tu...
Plaga to poleciał dobrze, powiedziałbym, że prawie punkt konstrukcyjny. Nieźle, nieźle.
E, Iwona Pawlowicz, dziesięć na dziesięć.
Alien, chodź, lecimy, musimy polecieć razem.
Ale ja się boję!
Jesteś terrorystą zdradzieckim i nie chcesz skoczyć?
Jestem i dlatego się boję.
O, dobra, to...
Chodź, daj
Nie, tu, tu nie.
No to... Aaaa!
No nie.
Wow, wow,
Wow, ale daleko.
Co poskakałem?
wygrałeś.
X D.
E, tylko niech traitorzy skaczą jako...
Ostatni.
No, ostatni.
Dokładnie.
Żeby wszystko było okej.
Plaga, lecimy.
Dobra, to teraz ja lecę.
Gotowy jesteś?
A oni stąd skaczą.
Trzy,
Flotar, uważaj, bo tam się pali wszystko.
No idź.
No.
Wow, Ignacy!
Idź.
No nie mogę, bo tu mnie pali.
Wyprzedziłeś mnie o dwa metry dosłownie.
Wyprzedziłem cię.
Dobra.
Aj,
No nie, no, traitorzy
Czemu traitorzy?
Nie dadzą się pobawić nawet, lamusy.
No nie zdążyłem.
A nie, dobra, to
Traitorzy miały być ostatnie.
A nie czy słyszałeś mnie w grze?
O, co to jest?
Lecę.
Ale małpa oszukista.
O nie.
To niezły telemark.
O nie, tak się nie robi.
Zdrajca!
Kto pobił rekord skoczni? Co? Kto? Aj!
Nie,
No nie.
Aj.
O, Obaj.
Teraz
Już?
Blisko, blisko, bardzo blisko.
Wyjście z progu.
Moja stopa jest
No, stopa jest dalej Ignacego.
Fuck!
O!
Ładnie.
Ale poleciał.
Ale przecież liczy się miejsce spadku, a nie gdzie ciało poleci.
Ładnie.
Nieprawda.
Nie, to gdzie ciało.
Nieprawda.
Gdzie ciało na koniec.
Znaczy, teraz ty gadasz.
Oczywiście.